Tak, to już ten dzień. Początek mundialowych emocji. Lada chwila zacznie się pierwszy mecz w tej fazie Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami. Wkrótce to spotkanie na Al Bayt Stadium. Zapraszamy dziś Państwa na Al Bayt Stadium, gdzie już za chwilę padnie gwizdek rozpoczynający mecz.
Poland versus today's competition, Mexico.
Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Here is how Mexico are lining up.
Zaczynają nam się te Mistrzostwa Świata.
Guillermo Ochoa, number nineteen, Jorge Sanchez, two,
Dzisiaj pierwsze mecze grupowe. Reprezentacja Meksyku zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Tak jak Tomek, ja również witam Państwa bardzo serdecznie i równie serdecznie zapraszam na dzisiejsze spotkanie fazy grupowej.
Nestor Araujo, three, Cesar Montes, number twenty-three, Jesus Gallardo.
Tu nie ma nudnych meczów, tu nie ma gry o pietruszkę. To są Mistrzostwa Świata.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi Meksyku. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Zobaczmy wyjściowy skład biało-czerwonych. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Thank you for attending Al Bayt today.
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką.
Enjoy the match.
Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Lozano. Jednak schodzi do środka. Jest dośrodkowanie, ale spokojnie przejmują tę piłkę rywale. Nie było tam realnego zagrożenia. Milik. Polacy oskrzydlają rywali. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska. Czy ktoś to porządnie wybije? Być może teraz coś z tego będzie. Lewandowski, będzie groźnie! Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca. Przed pierwszym meczem na Mistrzostwach Świata zawsze jest wiele niewiadomych. Jak twoim zdaniem potoczy się rywalizacja w tej grupie?
Nie jest łatwo przewidzieć, w jakiej formie przyjechały na turniej poszczególne zespoły, ale zważywszy na kadry drużyn, powiedziałbym, że faworytem jest jednak Argentyna, która ma silny, wyrównany skład.
Uwaga, okazja do strzału! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych, a Robert Lewandowski pokazał po raz kolejny, że potrafi grać z rywalem na plecach i mimo niełatwej sytuacji umieścił piłkę w siatce.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Goal for Poland, number nine, Robert Lewandowski.
Dużo miejsca teraz z boku, może tamtędy poprowadzić akcję. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Przejął piłkę po centrze, udaremnił atak, ale jest tam rywal. Bez problemu odbierają piłkę. Hector Herrera. Guardado otrzymuje podanie. Aj, błysnął teraz techniką. Ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył.
Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Piłka do Lozano. Bednarek. Podanie do Casha. Teraz centra do Lewandowskiego. Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego. Lewandowski ma teraz piłkę. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Alvarez. I przejmuje teraz piłkę. Lewandowski. Uwaga, chyba będzie gol! Andrés Guardado. Podanie do Hectora Herrery. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Fatalnie teraz, bardzo nieudany strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki. Vega. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Przy piłce Edson Alvarez. Może teraz, może wyrównają. I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę. Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jaki ważny gol.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
Mamy remis. Jeden do jednego.
Goal for Mexico. Number nine, Raul Jimenez.
Milik. Nieudane podanie i przechwyt.
I Lewandowski! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Goal for Poland. Number nine, Robert Lewandowski.
Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Szczęsny! Jak on to wybronił? I piłka wychodzi za boisko. Grę wznowi drużyna przeciwna. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Piłkę przechwytują rywale. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? I proszę, bramkarz był na miejscu. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt dobiegła końca. W ten oto sposób i rozpoczęli drugą połowę. Przypominam Państwu, że oglądamy pierwsze spotkanie fazy grupowej. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. To było całkiem sprytne. Piłka do Lozano. Teraz przy piłce Herrera. Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko.
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Przyznasz, Jacku, że w pierwszej połowie szczególnie błyszczał na boisku Robert Lewandowski.
To niesamowite, jaką klasę pokazał ten piłkarz przed przerwą. Jego zespół wygrywa dzięki tej efektywności pod bramką rywala. W drugiej połowie na pewno warto bacznie śledzić jego poczynania, bo przecież może nie poprzestać na obecnym dorobku.
Z piłką Robert Lewandowski. Odważnie wyszedł teraz bramkarz.
Gdyby się choć na moment zawahał, z pewnością nie zdążyłby zablokować napastnika.
Z piłką Robert Lewandowski. Piłkę przejmują rywale. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Piotr Zieliński. Raul Jimenez. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Chciał przelobować bramkarza, nieudany strzał.
Nie o to chodzi w podcinaniu piłki i on dobrze o tym wie, popełnił błąd przy tym uderzeniu.
Biało-czerwoni dokonują zmiany w zespole. Milik odważnie na połowie rywala. Co teraz zrobi? No, to nie mogło sprawić mu żadnych problemów. Hector Herrera. Hector Herrera. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. I to tyle z tej akcji.
Andrés Guardado. Raúl Jiménez. Skrzydło odkryte. Tędy teraz rusza akcja. Hector Herrera z piłką. Ależ było groźnie. Ta interwencja była kluczowa. Utrata piłki. Irving Lozano. Piłka do Lozano. Piłkę ma Raul. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Dobre zagranie, ale jednak offside. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Co tu się jeszcze wydarzy?
Goal for Mexico, number nine, Raul Jimenez.
Sam chciałbym to wiedzieć. Przemysław Frankowski. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Gol! Bramka! Biało-czerwoni trafiają do siatki. Podelektujmy się tym.
Ręce same składają się do oklasków. To wspaniała dla nas chwila. Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Teraz Guardado. Może uderzyć Raúl Jiménez. A teraz trzeba przyznać, świetna obrona.
Zwłaszcza w takim momencie gry. Na zegarze zostało już niewiele czasu na zmianę wyniku.
Dobre ustawienie, udało się zablokować to dośrodkowanie. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Wrzutka zbyt czytelna, obrońcy nie pozwalają na dobre dogranie. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Zagranie z centry nie dochodzi. Przejęcie piłki przez obronę. Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja.
Traci tę piłkę. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują. Szczęsny! Ależ pięknie to zrobił! I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Daleka piłka z rogu. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Zdecydowane wejście w piłkę. Ależ teraz będzie okazja! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. I dolicza teraz trzy minuty. Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja. Lewandowski. A teraz będzie dobra okazja. Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.
Świetne teraz prostopadłe dogranie. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
Obejrzeliśmy ciekawy mecz, wyrównany i zacięty. Wynik nie był pewny praktycznie do ostatniej akcji. Tym bardziej brawa za to jednobramkowe zwycięstwo.